Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj mamy nietypową sytuację. Konserwacja samochodu, podwozia Honda Jazz 2.12. I teraz tak, jaki pierwszy etap był poczyniony? Ono było umyte całe podwozie. Jak widać, myjką ciśnieniową z ciepłą wodą, karcherem. I tak to wygląda nadkole. Tutaj mamy ranty. Tak to wygląda. Są tutaj sceptycy, że każda Honda gnije, koroduje niesamowicie. I tu widzicie, był jeden mały zalążek, nalot tylko, spowodowany tym, że po prostu ktoś tego wcześniej nie zakonserwował, bo jak tu widzicie, konserwacja fabryczna jest dotąd, a tutaj już goła blacha, podobnie jak widzicie tutaj. Nie wiem, czemu tak zrobili, oszczędność materiału, dla mnie to jest niezrozumiałe. Delikatny nalot w tym momencie jest usunięty już frezem, silnikiem obrotowym, czymś takim, z główką, żeby sobie można było podejść dokładnie tutaj do gołej blachy, wyjechać to. Później jest włóknina, ale wcześniej jeszcze jest taki papierek ścierny. Podchodzimy sobie tutaj ładnie, wymiatamy, odtłuszczamy to później oczywiście. Idzie na to podkład epoksydowy. Oczekujemy 12 godzin. Później zabieramy się do już konserwacji. Uwierzcie mi, że stan blachy jest bardzo dobry, poza tutaj tymi nielicznymi wyjątkami delikatnego nalociku. Mówię, ktoś jakby to zrobił od razu, zakonserwował, psiknął, nie byłoby takiego problemu. Będzie konserwowane podwozie, nadkola, będą wyjmowane zaślepki, w środek będzie wtryskiwany wosk z inhibitorami korozji. Wszystkie te zaślepki tutaj jeszcze u dołu są, może nie będzie widać, tu pod spodem to wszystko będzie wyjmowane, wtryskiwane, jak powiedziałem, forszem. Najpierw pójdzie tutaj powłoka jedna PCV, żywica utwardzona, później no to dopiero drugi środek typowo i trzeci pójdzie jeszcze w puszce specjalny do wytłumienia, wygłuszenia nadkoli, też masa specjalna, że praktycznie trzy środki idą w nadkola. Od spodu będzie demontowany wydech, rura, osłony termiczne. Nadkola już są tutaj częściowo wyjęte. Będzie wyciągane tutaj również to nadkole, ściągany tylny zderzak, przednie nadkola wyjęte, przednia osłona silnika zdemontowana. Wszystko będzie Zabezpieczone. Karoseria będzie owinięta, cała będzie praktycznie pokryta folią, tak jak do lakierowania, tutaj razem z rantami, wszystko będzie zabezpieczone. Tutaj pójdzie delikatny paseczek jeszcze, oddzielimy to, żeby te elementy tutaj odseparować od uszkodzeń mechanicznych, tak jak tutaj widać. Nieraz kamyk uderzy, odstrzeli. Zrobimy sobie to twardą masą żywiczą na takiej szerokości, żeby to ładnie wyglądało estetycznie. Później efekt będziecie widzieli. Oczywiście to wszystko będzie zabezpieczone, żeby nie otłuścić, żeby nie zatłuścić. No trochę tutaj zejdzie, bo samo mycie podwozia plus chemia, szczotka, myjka ciśnieniowa, gorąca woda zajęło mi samo mycie podwozia 4 godziny. 4 godziny mycia, ale efekt jest praktycznie tak jak fabryka. Zero brudu, kurzu. Także teraz mogę z czystym sumieniem podchodzić i konserwować bez obawy, że położę powłokę na brud, syf, kurz i na tłuszcz. Teraz zaczynam swoją robotę. Efekt końcowy będzie widoczny na końcu.